Listy do M. Jakby nie patrzeć, to jest jedna z najdłuższych polskich serii filmowych, a więc bardzo ważna część polskiego dziedzictwa kulturowego. W tym roku oficjalnie prześcignęła Pitbulla, choć uczciwie trzeba przyznać, że ten nadal może dodatkowo pochwalić się serialem. Do serii o Adasiu Miauczyńskim nadal listom daleko, ale spokojnie doganiamy. Na pewno nie można pozwolić, żeby Kogel Mogel dogonił listy. Nie chcę takiego dziedzictwa kulturowego. Co prawda Listy do M nie są jedną z najbardziej szanowanych serii. Kiedy pojawia się nowy zwiastun każdej kolejnej części, wspólne przewracanie oczami jest niemal słyszalne na salach kinowych. A każdy widz w pierwszej chwili myśli sobie: matko, ile można? A w drugiej zaczyna wymyślać memy z Karolakiem. Bo to jest właśnie pierwsze skojarzenie z listami do M każdego człowieka, nawet jeśli nie widział żadnej części. Karolak w stroju świętego Mikołaja. Mimo to pierwsza część z roku na rok wydaje się być darzona coraz większą sympatią Polaków. Coraz częściej widuję ją na listach świątecznych klasyków, które warto obejrzeć i słusznie. To jeden z najbardziej świątecznych filmów, jakie w życiu widziałem. Nadal nie widziałem pozostałych części, ale chyba czas najwyższy, skoro to właśnie nasze dziedzictwo kulturowe. Minęło trzynaście lat, odkąd premierę miała część pierwsza. Wtedy prawdopodobnie jeszcze nikt nawet nie planował wielu kontynuacji. Z tego co widzę, jedynym spoiwem całej serii jest scenarzysta Marcin Baczyński, któremu od drugiej części pomaga Mariusz Kuczewski, zastępując na tym miejscu Karolinę Szablewską. Spoko, jeżeli nie wiecie, kim są ci wszyscy ludzie, nie mają nawet artykułów na Wikipedii. A reżyserem każdej kolejnej części jest inna osoba. Gdy pierwszy film wchodził do kin, bardzo szybko wywołał wśród Polaków skojarzenie z brytyjskim klasykiem świątecznym, znanym jako To właśnie miłość. Nie znalazłem oficjalnego potwierdzenia, że tym właśnie był inspirowany, ale wydaje się to oczywiste, bo koncept jest dokładnie taki sam. Śledzimy losy różnych bohaterów, którzy są ze sobą luźno powiązani i przeżywają swoje niezależne, nieznacznie powiązane ze sobą świąteczne przygody. I wszystko to dzieje się w Wigilię Bożego Narodzenia. I jest gwiazdorska obsada. I oba filmy mają reputację komedii romantycznych. Ale czy słusznie? Do tego jeszcze dojdę. Trzeba jednak przyznać, że fabuła Listów do M jest całkowicie oryginalna i kompletnie niepodobna do To właśnie miłość, więc nie można tego nazwać leniwnie zrobionym polskim remake'iem. Powiedziałbym nawet, i to może być odważne stwierdzenie, ale chyba wolę Listy do M. Zawsze lubiłem To właśnie miłość i nadal lubię, ale za każdym razem, kiedy wracam do tego filmu, wydaje mi się coraz bardziej dziwny pod względem niektórych decyzji twórców.
Chyba że zadzwoni Claudia Schiffer.
Wtedy migiem pozbędę się ciebie z domu, sieroto. Będziemy się kochać we wszystkich pokojach, z twoim włącznie.
Aha, więc tak się teraz rozmawia z dzieckiem, które niedawno było na pogrzebie swojej matki. A Listy do M za każdym razem lubię tak samo. To taki świąteczny film, taki ciepły, uroczy, poprawiający nastrój, miejscami zabawny, rodzinny. To jeden z tych filmów, dla których po prostu nie potrafię włączyć cynizmu. Nie chcę cynizmu. Za co miałbym go krytykować? Za to, że manipuluje emocjami widza za pomocą sztuczek, które widać gołym okiem? Może i tak. Ale jeżeli robi to po to, aby poprawić widzowi humor, dodać mu nadziei i odwagi, by kroczył przez życie z uśmiechem na ustach i podniesioną głową, to chyba nie ma w tym nic złego. Warto czasem ulec takiej manipulacji. Manipulacja ta osiągana jest głównie jednym prostym trikiem. Postawić postacie w niekorzystnej sytuacji wydawałoby się bez wyjścia i wydostać je z nich na oczach widza w sposób, który może wydawać się mało prawdopodobny, ale jednak choć trochę prawdopodobny. I to wystarczy, bo nadzieja umiera ostatnia. Już na samym początku mamy wiele scen, które chwytają za serce i wywołują szeroki uśmiech na twarzy. Roma Gąsiorowska gra sympatyczną, choć nieco narwaną Doris, pracowniczkę centrum handlowego. Konkretnie Centrum Handlowego Arkadia, znajdującego się w Warszawie przy ulicy Jana Pawła i przy rondzie Radosława, tym z gigantyczną flagą przypominającą, w jakim państwie obecnie się znajdujesz, jakby ktoś się zgubił. Doris dodzwania się do radia, żeby anonimowo wyrzucić z siebie żal za to, że nic nie układa jej się w życiu tak, jak to sobie kiedyś wyobrażała. Jej tyrada jest kiczowata i naiwna, ale zrozumiała. Wszyscy jesteśmy ofiarami pragnienia kiczowatych, dobrych zakończeń wszystkich wątków w naszym życiu. Tego nauczyły nas media, filmy, seriale. I akurat ma szczęście trafić na Mikołaja Koniecznego, najlepszego prezentera radiowego i mistrza improwizacji. Gra go Maciej Stuhr i chyba nie muszę mówić, że robi to idealnie. To jeden z najlepszych polskich aktorów swojego pokolenia. I właśnie on znajduje odpowiednie słowa, żeby pocieszyć Doris. Historia, którą opowiada, jest zabawna, dekonstruuje formę historii romantycznych i ma dobre zwroty akcji. A nutki realizmu dodaje też sugestia, że wszystko to wydarzyło się naprawdę, a dalszy ciąg tej historii był brutalnie realistyczny.
Zakochali się, pobrali i żyli
Długo i szczęśliwie.
No coś w tym stylu.
Ale dla tego filmu to tylko kolejna niekorzystna sytuacja, która doczeka się pozytywnego finału. Scena z samobójcą na dachu jest jedną z moich ulubionych scen wszechczasów. Piotr Adamczyk gra Szczepana, psychologa policyjnego, który zawodowo odwodzi ludzi od popełniania samobójstw, ale sam nie potrafi uratować swojego życia rodzinnego. Jak on się angażuje w rolę w tej scenie, to jest po prostu złoto. Za każdym razem, kiedy słucham jego monologu, mam łzy w oczach.
Trzymaliśmy się za ręce. Całą drogę w dół.
Reakcja ludzi dookoła też bardzo w tym pomaga. A puenta tej sceny jest tak przerysowanie pozytywna, przerysowanie świąteczna, powiedziałbym wręcz choinkowa, że za każdym razem mam ogromnego banana na twarzy. Czasem nawet z całego filmu odpalam sobie tylko tę scenę. Lubię myśleć, że jest w niej jakaś metafora życia, że nawet po największym upadku w życiu człowiek jest w stanie się podnieść i iść dalej uśmiechnięty.
Okej. Jest okej. Wesołych świąt.
Tak, ten film to taki zlepek historii, większych i mniejszych, ale żadna z nich nie była dla mnie uciążliwa. Nie wszystkie historie mają swoje spektakularne, dobre zakończenia, ale każda ma przynajmniej sugestię, że postać została popchnięta we właściwym kierunku i ma szansę odmienić swój los. A co z tym zrobi? Cóż, ta historia nie została jeszcze napisana. To znaczy, już została, ale wtedy jeszcze nie. Myślę, że bardzo filmowi służy to, jak postacie często realistycznie reagują na siebie nawzajem. Czasem któraś z nich postępuje głupio lub niezręcznie, ale wszyscy dookoła wydają się reagować na nią adekwatnie, więc nie wybijało mnie to z rytmu. Najbardziej to widać w historii Szczepana, który próbuje wprowadzić miłą, świąteczną atmosferę rodem z cukierkowych filmów, ale natrafia na opór swojej upartej, cynicznej rodziny.
Pamiętasz jak...
Nie pamiętam.
A skąd ty go wytrzasnęłaś? Wiesz, że ja wygrałem debla magnet.
Tak, tak, ten wasz Lipków wiejski festyn, byliście na randce i graliście w butelkę. Słyszałam to tysiąc razy.
Każdy też trzyma się swojej wyrazistej osobowości przez większość filmu. Tu muszę jednak powiedzieć, że tylko w większości, a nie przez cały czas, bo jednak są te kiczowate momenty, kiedy napięcie zostaje rozładowane wspólnym śmiechem i ta, to już ogromne uproszczenie relacji międzyludzkich.
Tak, to nie jest śmieszne.
<laughs> No nie, to jest tragiczne.
A nie wspomniałem jeszcze o wątku z osieroconą dziewczynką. Jest bardzo prosty, cynik powiedziałby wręcz, że przewidywalny, ale za to tak przeładowany emocjami, tak uroczy, ciepły, sympatyczny, świąteczny, łzawy, melodyjny. I bardzo lubię postać Wojciecha w tym wątku, granego przez Wojciecha Malajkata. To jest mój idol. Jest eleganckim, poukładanym gościem, który zna dużo niepotrzebnych ciekawostek i lubi się dzielić nimi z ludźmi.
W każdej kolędzie występuje motyw drogi, zarówno w porządku wertykalnym, jak i horyzontalnym. Z jednej strony Bóg zstępuje z niebios do człowieka, a z drugiej człowiek biegnie do Boga.
Chyba nie muszę dalej wyjaśniać, czemu jest moim idolem. Żonę Wojciecha, Małgorzatę, gra natomiast Agnieszka Wagner. I to kolejna postać, która tak dobrze odgrywa swoje emocje, że są one wręcz zaraźliwe. Czemu wszyscy w tym filmie dają tutaj taki dobry warsztat aktorski? To nie jest film Wajdy. Widywałem tych aktorów w innych polskich komediach i to nie jest normalne, że grają tak dobrze. Ale oczywiście jestem im wszystkim za to wdzięczny. Paweł Małaszyński gra Waldiego, ale jego wątek to tak naprawdę nie jego wątek, tylko postaci jego rodziców, granych przez Beatę Tyszkiewicz i Leonarda Pietraszaka. To chyba najmniejsza historia tutaj, ale całkiem zabawna. Oboje grają takich uroczych dziadków z innej epoki, takich, którzy trochę się wywyższają, ale widać, że się troszczą. Mnie tam zwrot akcji w ich wątku bawi, ich zachowanie w trakcie nieporozumienia wydaje się sympatyczne i cieszę się, że na ujawnienie nieporozumienia nie trzeba było długo czekać, bo to mogłoby być męczące. No i zakończenie ich historii. Uwielbiam ich reakcje. Twórcy mogli pójść w taniochę, gdzie reagują w stu procentach pozytywnie, ale nie. Realistycznie powinni być trochę zmieszani, powinni być trochę zdezorientowani, niezależnie od tego, jak ostatecznie do tej sprawy podejdą. No i Tomasz Karolak. Jest powód, dlaczego stał się symbolem tej serii. Po części stało się tak dlatego, że jest Tomaszem Karolakiem i gra w filmie uchodzącym za komedię romantyczną, a po części dlatego, że no jest w tym wszystkim po prostu zabawny.
Nie ma komina, nie ma świąt.
Jest coś ujmującego w archetypie złego Mikołaja, w człowieku wykonującym dziwną pracę, który w końcu daje upust swoim emocjom. A poza tym pełni rolę trochę takiego antagonisty ze starych kreskówek dla dzieci. Jest przerysowanie wredny i wulgarny,
No i co, gówniarzu, szmaciarzu, złodzieju, oddawaj mi komórę.
ale to wszystko równoważy się z tym, jakie jaja robi sobie z niego postać dziecka, które ukradło mu telefon.
Słuchaj, czy to nie dźwięk odkładanej słuchawki?
W tej roli Adam Tyniec. Wszyscy aktorzy dziecięcy są tutaj bardzo dobrzy. Mają dużo śmiałości przed kamerami i dużo pozytywnej energii. Julia Wróblewska jako sierotka Tosia z historii Wojtka nie robi nic spektakularnego, ale też sprawdza się jako mała urocza cwaniara. Z kolei Jakub Jankiewicz gra Kostka, syna Mikołaja, i razem stanowią wspaniały duet. Maciej Stuhr może czasami przesadzać z tym śmieszkowaniem, bo przez cały film idzie z tą osobowością śmiesznego pana z radia,
Słuchaj, może odwiozę cię na, na pogotowie, co? Albo na straż pożarną, albo do domu, bo na policję to wolałbym raczej nie.
A co, szukają cię za inne napaści, czy to twój pierwszy raz?
ale trochę realizmu dodaje mu właśnie między innymi to, że ktoś z takim charakterem wychował syna, który jest równie bystry i pyskaty.
Super paćka, tato.
Najlepiej przechowywać ją w...
Tutaj.
Przez cały film przewija się też subtelny przekaz dotyczący wiecznej walki świąt rodzinnych ze świątami skomercjalizowanymi. Jest tak subtelny, że mogliście go nawet nie zauważyć, ale zwróćcie uwagę następnym razem na to, w jaki sposób ukazywane są aranżacje rockowe kolęd, które mają dotrzeć do współczesnego pokolenia, na to, jak wyłączane są kolędy na kompakcie po to, aby zamiast tego pośpiewać trochę od serca, na to, co film ma do powiedzenia na temat zatrzymywania ludzi w pracy w okresie świątecznym, na to, jak głupi świąteczny gadżet zostaje wyśmiany i to właśnie wspólny śmiech zbliża do siebie ludzi, a nie gadżety.
Świąteczny. Bardzo gustowny.
Obiad zamiast telewizji, prawdziwa choinka zamiast sztucznej. Może też dlatego coraz więcej osób docenia ten film. Wasze oczy mogły nie dostrzec tego przekazu, wasze mózgi mogły go nie zarejestrować, ale wasze serca mogły je poczuć. Lubię też muzykę. To, jak w tle wątku Karolaka przygrywa ironicznie Santa Claus is Coming to Town. I tak jak film To właśnie miłość sprawił, że piosenka All You Need Is Love zaczęła kojarzyć się ludziom ze świętami, to samo Listy do M zrobiły dla mnie z What the World Needs Now.
Love, sweet love.
Właśnie tak. Jeszcze zanim zakończę moje rozpuszczanie się nad tą durną polską komedią romantyczną, chciałbym postawić pytanie. Dlaczego właściwie uważacie, że ten film jest komedią romantyczną? Jak się nad tym zastanowić, jedyny wątek, który można za taki uznać, to wątek Doris i Mikołaja, który jest przeuroczy. Od tego, jak nawet nie wiedzą, że rozmawiali ze sobą jeszcze zanim się poznali, przez niezręczne pierwsze spotkanie, Aż po to, jak ciągle natrafiają na siebie zupełnie przypadkiem. Tak, wiem, to jest oklepany schemat polskich komedii romantycznych, ale dajcie spokój, są święta. Ten jeden raz w roku pozwólmy sobie na świąteczne cuda i świąteczne przeznaczenie. Zwłaszcza, że oboje są tacy sympatyczni i pięknie nieidealni.
Zechciałabyś, pani nie zechciałaby przy, przyjąć zaproszenie. Słuchaj, byłaś kiedyś na randce w Wigilię?
Ale to jest jedyny wątek romantyczny w tym filmie. Mały ułamek filmu. Jedna z kilku historii. Wątek rodziców Vladiego ma niewiele wspólnego z romansem. Oczywiście poza tym, że oboje są małżeństwem, ale ich romantyczna relacja nie jest w centrum tego wątku. Wątek Szczepana też nie, on chce uratować ducha swojej rodziny. Wątek granego przez Karolaka Mela też nie, on chce odzyskać telefon. Wątek osieroconej dziewczynki też nie. W znaczącej większości ten film wcale nie kwalifikuje się jako komedia romantyczna. Listy do M nawet nie starają się być aż takie śmieszne. Bardziej twórcy starają się wywołać ciepły, pozytywny, bożonarodzeniowy nastrój. Czy to możliwe, że błędnie przypisaliśmy mu gatunek? Na zasadzie stereotypu, bo Karolak i te sprawy? Albo w wyniku nieco mylącego marketingu? Może. Ale w sumie nawet jeśli, to marketing im się opłacił, bo pierwsza część Listów do M zarobiła aż dwadzieścia siedem milionów i to nie złotych, tylko dolarów. To był największy hit kinowy w polskim kinie w dwa tysiące jedenastym roku, kiedy najczęściej ten zaszczyt przypada zagranicznym produkcjom. Wiele stron umieszcza go też w topce najbardziej dochodowych polskich filmów wszechczasów. Jeśli jak dotąd ktokolwiek z was miał opory, proszę, dajcie mu szansę. To nie jest kolejna głupia, to w ogóle nie jest prawdziwa polska komedia romantyczna. To coś wyjątkowego. Bardzo przyjemnie było mi powrócić do tego filmu po raz kolejny. To jeden z moich ulubionych filmów spośród tych, do których lubię wracać w okolicy grudnia. I ta, chyba czas w końcu nadrobić kolejne. I mieć nadzieję, że tym razem nie będzie tak, jak to było z...
Pupa.
W mojej tradycyjnej skali od jeden do trzysta trzydzieści osiem wystawiam temu filmowi ocenę dwieście siedemdziesiąt pięć na trzysta trzydzieści osiem. Jest lepszy niż Czas Krwawego Księżyca, ale nie tak dobry jak Żołnierze Kosmosu. A teraz zobaczmy wreszcie tę kontynuację.
Jestem Mikołajem, ale złym. Każdy mówi o rany, kiedy mnie myli z tym, co jest najbardziej znany. Lecz ja nie jestem święty, nie na mnie czekasz z rodzinką, bo ja daję prezenty tylko niegrzecznym dziewczynkom.